Będzie git. Leci. <laughs> No powiedz, no, to co myślisz?
Coś wam powiedzieć? Przyszedłem do Marka 16 treningów temu, bo mnie bolały, a to dosyć delikatnie powiedziane, plecy, a bolały mnie plecy, ponieważ 25 lat pracuję przy komputerze. No i siedzę tak jak siedzę, czasem lepiej, czasem gorzej. Ale już mnie bolały tak, że nie pomagały żadne maście, żadne leki zwiotczające i inne bajery. Marek w dwa treningi mnie porozciągał, ponaginał, powyginał, także do samochodu to na czworaka, ale plecy przestały boleć. No i tak już zachorowałem na te jego treningi. Po 16 treningach zdecydowałem się usamodzielnić i spróbuję zrobić teraz własne treningi na podstawie tego, co mnie Marek nauczył. Ale oczywiście za jakiś czas znowu do Marka wrócę, żeby wskoczyć na poziom wyżej. Ja serdecznie polecam tego typu drogę. Weźcie sobie, spróbujcie Marka na parę treningów, na tyle, ile uważacie, że to jest sensowne.
Spróbujcie.
Ale jeśli macie ochotę się ruszyć i trochę poprawić komfort swojego życia, a na pewno pozbyć się pewnego rodzaju bólów mięśni, no to to jest bardzo dobra droga. Polecam serdecznie. I chciałem tylko zaznaczyć, że ani złotówki mi za to, co mówię, nie zapłacił, wręcz przeciwnie, ja mu za to zapłaciłem.
<laughs> Dobrze, piąteczka. Także widzicie, lecimy z tym.